W jaki sposób skutecznie ograniczyć jedzenie słodyczy? Czy można do tego zaprząc naszą podświadomość? W jaki sposób mindfulness, czyli uważność, może nam w tym pomóc? Każdy z nas wie, że słodycze nie są zbyt zdrowe i że trzeba je ograniczyć. Szczególnie dotyczy to osób, które chcą zrzucić zbędny tłuszcz, odchudzić się nieco, mieć fajną sylwetkę i kondycję. Bycie fit i zajadanie się słodyczami nie idzie ze sobą w parze. Z drugiej strony, gdy słyszymy, że mamy wyrzec się słodyczy i cukru i wyeliminować je zupełnie, nie wydaje nam się to zbyt pociągające. Czy można zatem po prostu ograniczyć tylko ilość słodyczy? Czy w ogóle można zmienić swój apetyt bezboleśnie, tak by go po prostu, żeby po prostu nie chciało nam się jeść słodyczy? Czy całą robotę może za nas wykonać naszą, nasza podświadomość? Zanim odpowiem na te pytania, przypominam, że fajnie byłoby, gdybyś zasubskrybowała, zasubskrybował ten kanał. E, mile widziana jest także łapka w górę oraz komentarz pod tym filmem. Zatem, czy może całą robotę wykonać za nas nasza podświadomość? I tak, i nie. Sprawa jest dość złożona. Podświadomość to nie jest żaden odrębny byt w naszej głowie, schizofreniczne alter ego, tylko po prostu utrwalone połączenia neuronowe w naszym mózgu, które działają tak szybko, że świadomość za nimi nie nadąża. Zanim pomyślimy, że słodycze są dla nas niewskazane, już powstaje na nie ochota. Uwarunkowana jest ona różnymi skojarzeniami, które powtarzane były przez lata, często od dzieciństwa i po prostu się utrwaliły. Na przykład ochota na słodycze może pojawić się, ponieważ podświadomie wiesz, że masz je w zasięgu ręki. Eksperymenty pokazały, że jeżeli jednej grupie ludzi ustawi się miskę z cukiereczkami na biurku podczas rozwiązywania zadań, a innym ustawi się ją na półce oddalonej o dwa metry, więc trzeba wstać i pójść po cukiereczka, to pierwsza grupa zje dwa razy więcej cukiereczków niż ta druga grupa.
Podświadomość uaktywnia apetyt na słodycze, ponieważ wie, że ma je blisko. Pierwsza wskazówka oddziaływania na podświadomość brzmi zatem: nie trzymaj słodyczy na widoku. Nie trzymaj ich nawet w domu. Po prostu nie kupuj ich na zapas. Kupuj tylko wtedy, gdy masz na nie ewidentną ochotę. Podświadomość daje się kształtować przez nowe działania, nowe zachowania z jednej strony i poprzez wyobraźnię z drugiej strony. Mózg traktuje wyobrażenia, szczególnie te wyobrażenia, które są bogate i emocjonalne, traktuje je podobnie jak realne doświadczenia. Zbadano to już wielokrotnie. Zbadano, że wizualizacja w wielu przypadkach daje bardzo dobre rezultaty. Stosuje się ją w, w sporcie, w terapii, w uczeniu się i tak dalej. Jednak to świadomość wpływa na podświadomość i robi to dwutorowo. Z jednej strony w realnym życiu, poprzez dokonywanie nowych, świadomych wyborów, a z drugiej strony podczas medytacji i wizualizacji, przygotowując się do nowych zachowań. Medytacja, czyli umiejętność nieoceniającej obserwacji własnych doświadczeń, w tym także własnych myśli, jest bardzo pomocna. Codziennie ćwiczymy uważność, mindfulness, podczas sesji formalnej medytacji, która może trwać pięć minut, dwadzieścia minut albo godzinę, w zależności od stopnia zaawansowania. Ćwiczymy ją także podczas dnia, w krótkich, kilku, kilkunastosekundowych chwilach skupienia uwagi na tu i teraz. Ta uważność, która rozwija się z czasem dzięki ćwiczeniom, pozwala zauważać te chwile, w których budzi się w nas ochota na słodycze. Pozwala ona także zauważać powiązania pomiędzy tą ochotą a sytuacjami, w których się ona pojawia. Na przykład ktoś może nagradzać się słodyczami po ciężkim, pełnym stresu dniu w pracy. Mówimy wtedy, że zajada stres słodyczami. Stają się one formą nagrody za stres, sposobem na odprężenie się. Mogą być one sposobem na nudę, na złe wspomnienia lub obawy o przyszłość i tak dalej.
Uzyskanie świadomości tego powiązania może być bardzo przydatne, ponieważ po to, by nagradzać się za stres w pracy, nie musimy używać słodyczy, ale możemy na przykład zafundować sobie przyjemną, relaksującą kąpiel w pachnącej pianie, czy innego rodzaju przyjemność. Możemy w ten sposób zaspokoić swoje potrzeby nagrody, odprężenia w lepszy i zdrowszy dla nas sposób. Wiedza o podświadomych neuronowych skojarzeniach nie jest jednak konieczna do tego, by zmienić swoje zachowania i stopniowo, z czasem budować w mózgu zupełnie nowe, lepsze połączenia. Kiedy dzięki uważności będziemy w stanie zaobserwować moment pojawienia się ochoty na słodycze, możemy użyć paru sztuczek, by zmienić swoje zachowania. Pamiętać jednak musimy, że nie wolno nam z tą ochotą na słodycze walczyć. Nie wolno nam osądzać się za to, że ta ochota w ogóle się pojawiła. To nie ma żadnego sensu. A walka z zachciankami, wypieranie ich, powoduje, że ich siła rośnie. Z czym walczysz, napiera, powiedział wybitny szwajcarski psychiatra Carl Gustav Jung. Zachcianki trzeba zaakceptować bez osądzania. Tego właśnie uczymy się podczas praktyki medytacji i uważności. U człowieka niepraktykującego natychmiast powstaje ocena, osąd, krytyka. My działamy inaczej. Akceptujemy naszą zachciankę i rozumiemy, że jej pojawienie się jest efektem działania starych neuronowych połączeń w naszym mózgu. Okej. W tym momencie jednak możemy podjąć świadomą decyzję, co z nią dalej zrobimy. W mózgu nieuważnego człowieka takiej wolności decyzji w ogóle nie ma. Skazany jest na automatyczne zachowania. W tym momencie mamy kilka wyjść. Po pierwsze możemy sobie powiedzieć, ok, mam ochotę na coś słodkiego. Spoko. Pójdę do sklepu za parę minut. Zjem coś słodkiego za dziesięć minut. Nie walczysz ze swoją podświadomością, więc ona mówi, metaforycznie oczywiście, aha, okej, dostanę coś słodkiego za dziesięć minut, spoko. A zatem bardzo często co robi? No dokładnie, zapomina o tym, Po prostu zapomina. Zachcianki mają charakter nietrwały, mijają. Trzeba tylko o nich przestać myśleć. Jeżeli będziesz mówić sobie cały czas: nie, nie zjem słodyczy, muszę być wolny, muszę być silny, silna, muszę mieć silną wolę, przecież postanowiłem, że rzucam cukier i tak dalej, to co będziesz robić? Będziesz o tym myśleć, więc zachcianka nie minie. Ale kiedy powiesz, okej, zjem za dziesięć minut, podświadomość wtedy może się rozluźnić, może się uspokoić. Dostała wiadomość, że dostanie to, czego chce. Może zatem spokojnie przenieść uwagę na coś zupełnie innego. Na to, co masz akurat do roboty. Na lekturę, na ćwiczenia, na rozmowę z przyjacielem, cokolwiek, co nie jest związane ze słodyczami. Jest duża szansa, że twój mózg po prostu o tym zapomni. Podświadomość w tym zakresie zachowuje się jak pies albo maleńkie dziecko. Ona żyje tu i teraz. Nie ma percepcji czasu. Nie zapamiętuje, że później nie zjadło słodyczy. Zapamiętuje jednak to, co wydarza się tu i teraz. Do tej pory doświadczenie podświadomości wyglądało tak. Zachcianka, natychmiastowa realizacja zachcianki. Połączenie neuronowe wzmocnione. Teraz jednak ma nowe doświadczenie. Zachcianka, świadomość i brak natychmiastowej realizacji zachcianki. Więc to stare połączenie neuronowe jest przecinane, jak to się nazywa w neuropsychologii. Stare połączenie za każdym razem, kiedy reagujesz świadomie i aktywuj-, aktywujesz ten drugi schemat, jest osłabiane. To jest doświadczenie, to jest realny, neurofizjologiczny fakt. I nawet jeżeli za dziesięć minut znowu pojawi się ochota na słodycze, to i tak choć jeden fakt przecinania starego połączenia zaistniał i zaczyna tworzyć się alternatywa dla starego zachowania. To proste. Prostacka wręcz metoda odwlekania realizacji zachcianki o dziesięć minut. Zadziwiająco dobrze działa w wielu przypadkach.
Innym wyjściem jest połączenie pozytywnych emocji z nowym zachowaniem. Kiedy pojawia się ochota na słodycze, uświadamiasz ją sobie, bez osądzania, akceptujesz ją w sobie, jako przejaw starych połączeń neuronowych w swoim mózgu. Następnie robisz głęboki wdech, a potem długi wydech przez usta ułożone jak do zdmuchnięcia świecy. I kolejny, jeszcze jeden, czy dwa, czy trzy. Wydłużasz wydech. Takie oddychanie aktywuje w twoim układzie nerwowym nerw błędny i część parasympatyczną, która odpowiada za schładzanie układu nerwowego i aktywizację kory mózgowej, czyli aktywuje tak zwany zimny mózg, a schładza podwzgórze, układ limbiczny i inne części tworzące tak zwany gorący, czy też impulsowy, zachciankowy mózg. To daje czas. Naprawdę czasami wystarczy parę sekund, by podjąć lepszą decyzję. Robisz, robisz więc parę długich wydechów przez usta, ułożone jak do zdmuchnięcia świecy i powtarzasz sobie w głowie na przykład spokój, kontrola. Nie walczysz z zachcianką, tylko ją obserwujesz. Nie oceniasz, akceptujesz zachciankę jako zachciankę, ale nie działasz pod jej wpływem. Przywołujesz też pozytywne emocje, poczucie spokoju, poczucie kontroli, satysfakcję z tej kontroli, uczucie rozluźnienia. A następnie natychmiast zaczynasz robić coś innego. Musisz fizycznie zaangażować się w jakieś działanie. Na przykład zrób kilka przysiadów, wyjdź na spacer, weź kąpiel, cokolwiek. Twoja uwaga musi zostać przekierowana na coś zupełnie innego. I musisz zaangażować w to swoje ciało. Kiedy praktykujesz medytację i uważność w ciągu dnia, to ćwiczysz umiejętność zarządzania swoją uwagą. Nikt nas tego w szkole nie uczy. Uwaga przeciętnego, niepraktykującego człowieka miotana jest przez czynniki zewnętrzne, które o nią walczą. Żyjemy w świecie mediów, mediów społecznościowych, gdzie uwaga przyciągana jest przez silne bodźce, którym trudno się oprzeć.
Ktoś kogoś zabił, wybuchła wojna, giełda się załamała, epidemia, podwyżki cen jedzenia, mieszkania drożeją, uchodźcy na granicy. Katastrofa goni katastrofę. Aż dziwne, że udało się nam do tej pory jakoś przeżyć, prawda? Albo inne bodźce. Możesz mieć sukces na wyciągnięcie ręki. Możesz jeździć tym Mercedesem już jutro. Odkryj swój potencjał biznesmena, milionera w weekend. Zostań gwiazdą telewizji, celebrytą, najbardziej pożądanym mężczyzną, najbardziej pożądaną kobietą w weekend. Jedyna okazja. Przegrasz życie, jeżeli nie zainwestujesz teraz, prawda? A. Uwaga, już poleciała tam, tam, tam. Idziemy za impulsami. Nie mamy zdolności zarządzania swoją uwagą. Impulsy kreowane są oczywiście przez innych, przez media, koncerny, polityków. Ćwiczeni jesteśmy w tym od dziecka poprzez gry, wideo, filmy i tak dalej. Podążanie za impulsami to prosta droga do otyłości, uzależnień, poczucia niższości, które zawsze przychodzi po nadmuchanym przez specjalistów od sukcesu w weekend poczuciu wyższości. Sinusoida zawsze nas obowiązuje. Po prostu mózg impulsowy rządzi. Cały świat temu sprzyja. No prawie cały świat. Ponieważ niektórzy mówią: poczekaj, spokojnie, uwolnij się. Przestań być marionetką. Zacznij zarządzać swoją uwagą. Zacznij od oddechu. I kiedy już wyćwiczysz mięsień uwagi, użyj go, by uwolnić się od starych neuronowych połączeń. Skieruj uwagę w inną stronę. Właściwie to nawet nie chodzi o to, by najpierw, najpierw rozwinąć mięsień uwagi i potem zmieniać swój nałóg czy swój mózg. To dzieje się właściwie jednocześnie. Jednocześnie możesz praktykować medytację i uważność i stosować przekierowania uwagi w momencie pojawienia się zachcianki. To jest sprzężenie zwrotne. Praktyka medytacji pomaga zarządzać uwagą, a zarządzanie uwagą pomaga w praktyce medytacji. To jest właściwie ten sam mechanizm, po prostu ćwiczysz go w różnych okolicznościach. I za każdym razem, gdy zmieniasz kierunek uwagi, przecinasz stare połączenia i tworzysz nowe. Właśnie w ten sposób wpływasz na swoją podświadomość, na swój mózg. Zmieniasz go, ponieważ jest neuroplastyczny.
Aby to skutecznie robić, możesz sobie pomóc przez pierwszych parę tygodni poprzez kilkunastokrotne wysłuchanie medytacji Uwolnij się od słodyczy. Link na dole. Ona ustawi i utrwali w twojej głowie gotowy scenariusz działania w momencie pojawienia się ochoty na słodycze. Oraz sama w sobie jest ćwiczeniem uważności. A co jeśli mimo wszystko sięgniesz po słodycze? Dalej obserwuj bez oceny całą sytuację. Skorzystaj z medytacji. Niech zjedzenie cukierka będzie w pełni świadomym doświadczeniem. Uczyń z niego medytację. Kiedy to zrobisz, wprowadzisz do zachowania dodatkowy czynnik – świadomość. Zachowanie przestaje być automatyczne, przestaje być nawykiem. I z czasem możesz zauważyć, że ochota na słodycze się zmniejszyła. Albo stwierdzisz, jakkolwiek dziwnie to teraz nie zabrzmi, że ten smak wcale nie jest taki idealny i wystarczy ci tylko jedna kostka czekolady, a nie cała tabliczka. Robiono już takie eksperymenty i okazało się, że obecność pełnej uwagi, pełnej świadomości podczas zachowania nawykowego zmienia je. Ludzie redukują i to bardzo znacznie ilość słodyczy, ilość wypalonych papierosów, ilość wypitego alkoholu. Świadomość. Nieoceniająca świadomość, którą ćwiczymy podczas medytacji i którą stosujemy w codziennym życiu, niesie ze sobą wolność. Na koniec powiem tak. Nie jest to jedyny sposób na kontrolę słodyczy, ale moim zdaniem jest on najskuteczniejszy. O innych sposobach, takich jak na przykład wytwarzanie negatywnych skojarzeń ze słodyczami, nagram film w późniejszym terminie. Jeżeli spodobał Ci się ten film, poleć go swoim znajomym na Facebooku, zaznacz pod, fil- pod filmem kciuk w górę i zostaw komentarz. Pod filmem znajdziesz także link do medytacji Uwolnij się od słodyczy oraz link do kanału live'owego, gdzie w każdy poniedziałek spotykamy się, by pogadać trochę o medytacji, o różnych aspektach medytacji i wspólnie sobie razem popraktykować. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.